Jacek Gniadek, werbista Santiago de Chile. Zapraszam na kolejny odcinek audycji Okiem Misjonarza spod chilijskiej Kordyliery, misje i ekonomia. Szczęść Boże, buenos dias. Zapraszam na kolejny odcinek audycji Okiem Misjonarza. Omówimy dzisiaj tylko jeden temat, wystąpienie prezydenta Argentyny Javiera Mileiego w Davos, który przemawiał tam już po raz trzeci. W 2024 roku mówił, że nigdy nie powinno się zapominać, że socjalizm jest zawsze i wszędzie zjawiskiem zubożającym. W 2025 roku ostrzegał, że wirus ideologii woke to największa pandemia naszych czasów. W tym roku rozpoczął od słów Machiavelli jest martwy. Milei twierdzi, że przez lata politycy byli zmuszani do wybierania między efektywnością działań a wartościami etycznymi Zachodu. Według niego ten dylemat jest sztuczny, ponieważ prawdziwa efektywność, oparta na wolności i własności prywatnej, jest nierozerwalnie związana z moralnością. Wypowiedź ta stanowiła centralny punkt jego wystąpienia w Davos w tym roku, w którym ogłosił on przebudzenie świata i powrót do korzeni zachodniej cywilizacji. Na zakończenie tradycyjnie krótki komentarz do Ewangelii, tym razem do trzeciej niedzieli zwykłej. Javier Milei w swoim przemówieniu w Davos w tym roku zaczął od słów Machiavelli jest martwy i zaraz potem dodał: nadszedł czas, żeby go pochować. Co dokładnie miał na myśli? Milei użył Machiavellego jako symbolu myślenia politycznego, które od wieków dominuje w projektowaniu polityki publicznej. Mianowicie przekonania, że istnieje konflikt między efektywnością a moralnością czy etyką judeo-chrześcijańską Zachodu. Według tego starego makiawelicznego paradygmatu, żeby być skutecznym w polityce, w rządzeniu, w gospodarce, trzeba nieraz odłożyć na bok zasady moralne, działać cynicznie, instrumentalnie, kierując się zasadą, że cel uświęca środki. Milei stanowczo odrzuca tę dychotomię jako fałszywą alternatywę. Twierdzi, że prawdziwa efektywność gospodarcza i polityczna musi być zgodna z etyką. Twierdzi, że wolny rynek i kapitalizm wolnorynkowy nie tylko są najbardziej efektywne, ale też moralnie lepsze. Kapitalizm promuje cnoty, harmonię społeczną, pokój, szacunek do własności, czyni ludzi lepszymi. Javier Milei w Davos wprowadza do dyskursu ekonomicznego w polityce na nowo pojęcie wartości moralnych i etycznych. Słowo etyka pada 7 razy, a moralność 10. Cytat.
Przy projektowaniu polityki publicznej poświęcenie sprawiedliwości na ołtarzu efektywności jest etycznie i moralnie niedopuszczalne. Ta zasada na rzecz wartości ma pierwszeństwo nie tylko przed efektywnością ekonomiczną, ale tym bardziej przed utylitaryzmem politycznym. W ten sposób lekceważenie wartości etycznych i moralnych prowadzi do polityki, która jest nie tylko niesprawiedliwa, ale także skazana na upadek, nie tylko ekonomiczny, ale i społeczny, do tego stopnia, że może ostatecznie zniszczyć samą cywilizację Zachodu. Koniec cytatu. Javier Milei w Davos odniósł się także do prawa naturalnego. Cytat. Jeśli chcemy wyjść z obecnego mrocznego stanu, musimy ponownie czerpać inspirację z filozofii greckiej, przyjąć prawo rzymskie i powrócić do wartości judeo-chrześcijańskich, co pozwoli nam ocalić Zachód. Wiele konfliktów między ludźmi wynika z błędnej relacji między prawem naturalnym a prawem stanowionym. Zatem prawo naturalne jest prawem, które powinno rządzić ludzkością, ponieważ jest zgodne z naszą naturą i dlatego jest powszechnie sprawiedliwe. Jest prawem wspólnym dla wszystkich ludzi, ponieważ jest nieodłączne od ich istoty, a zatem niezmienne. Koniec cytatu. Poglądy Javiera Mileiego na prawo naturalne i libertarianizm ściśle wiążą się z ochroną życia od poczęcia do naturalnej śmierci, wolnością oraz własnością prywatną. Jako libertarianin i anarchokapitalista Milei wielokrotnie podkreśla, że jego filozofia opiera się na zasadzie nieagresji oraz obronie trzech fundamentalnych praw: życia, wolności i własności prywatnej, które wywodzi z tradycji liberalnej i prawa naturalnego. Uważa, że życie ludzkie zaczyna się od poczęcia, co czyni go zdecydowanym przeciwnikiem aborcji, którą nazywa morderstwem. Jednocześnie jego pro-life postawa obejmuje ochronę życia aż do naturalnej śmierci, co wpisuje się w jego szerszą wizję szacunku dla życia jako podstawowego prawa naturalnego. Milei w Davos zacytował swojego ulubionego argentyńskiego ekonomistę Alberto Lyncha. Jego definicja libertarianizmu to nieograniczony szacunek dla projektu życiowego innych, oparty na zasadzie nieagresji i obronie prawa do życia, wolności i własności prywatnej. Milei w swoich przemówieniach na forum ekonomicznym w Davos wzywa do powrotu do tych wartości, kontrastując je z socjalizmem i interwencjonizmem państwowym. Wolność i własność prywatna są dla niego nienaruszalne. Państwo powinno być ograniczone do minimum, skupiając się na ochronie tych praw bez narzucania pozytywnych praw czy redystrybucji. Te trzy elementy, ochrona życia od poczęcia do naturalnej śmierci, wolność i własność prywatna, stanowią rdzeń jego wizji prawa naturalnego inspirowanej austriacką szkołą ekonomii, o której wspomina, ale także katolicką nauką społeczną.
Jan Paweł II w encyklice Veritatis Splendor pisał, cytat: Prawo naturalne nie jest niczym innym jak światłem rozumu wlanym nam przez Boga. Dzięki niemu wiemy, co należy czynić, a czego unikać. To światło, czyli to prawo Bóg podarował nam w akcie stworzenia. Koniec cytatu. Javier Milei w Davos mówił, że musimy ponownie czerpać inspirację z filozofii greckiej, przyjąć prawo rzymskie i powrócić do wartości judeo-chrześcijańskich. Do wartości judeo-chrześcijańskich odnosił się również papież Benedykt XVI. W książce pod tytułem Kościół, ekumenizm, polityka, nowe próby eklezjologii, którą napisał jeszcze jako kardynał, pisał, że dzisiejszy Kościół katolicki obecny na wszystkich kontynentach jest owocem chrześcijaństwa, które ukształtowało się w tyglu Europy między Jerozolimą, Atenami i Rzymem i nie jest to bynajmniej kwestia przypadku. Kardynał Józef Ratzinger ujął to w prostą definicję. Chrześcijaństwo stanowi zatem przekazaną w Jezusie syntezę wiary Izraela i ducha greckiego. Z dzisiejszej perspektywy widzimy wyraźnie, że dzięki judeo-grecko-chrześcijańskiej kulturze ukształtowało się pojęcie osoby. Tradycja judejska wprowadziła koncepcję człowieka stworzonego na obraz i podobieństwo Boże. Nadaje to każdej jednostce przyrodzoną, niezbywalną godność, która nie zależy od statusu społecznego czy zasług, lecz od samej relacji ze Stwórcą. Filozofia grecka dostarczyła narzędzi pojęciowych do opisu człowieka jako istoty rozumnej. Greckie pojęcie zaczęło ewoluować w stronę rozumienia podmiotu posiadającego siebie i wolności wyboru. Chrześcijaństwo natomiast dokonało syntezy pojęcia osoby i przełomu podczas wczesnych sporów teologicznych. Chodziło przede wszystkim o dogmat o Trójcy Świętej i tajemnicę wcielenia. Aby wyjaśnić relację między Bogiem a człowiekiem, chrześcijańscy myśliciele odróżnili naturę, to czym coś jest, od osoby, tego, kto działa. Dzięki temu osoba przestała być postrzegana jedynie jako część natury czy państwa, a stała się autonomicznym podmiotem zdolnym do relacji z innymi osobami. Bez tego przełomu antropologicznego trudno wyobrazić sobie ideę wolnego, odpowiedzialnego działania gospodarczego, w którym człowiek podejmuje ryzyko, tworzy, wymienia, planuje na własną odpowiedzialność, a nie wykonuje polecenia centralnego planisty czy pana feudalnego. Jan Paweł II w Centesimus Annus bardzo precyzyjnie zdefiniował kapitalizm jako system uznający pozytywną rolę przedsiębiorczości, własności prywatnej, rynku i wolnej inicjatywy. Taki system jest moralnie dopuszczalny, a nawet pożądany, a niektórzy nazywają go po prostu ekonomią przedsiębiorczości lub wolną ekonomią.
Bez chrześcijańskiej, zwłaszcza personalistycznej koncepcji osoby trudno byłoby wyobrazić sobie dzisiaj to, co Milei nazywa el capitalismo de libre empresa, czyli kapitalizm wolnej przedsiębiorczości. To właśnie ta wizja człowieka jako osoby pozwoliła Europie wyjść poza feudalizm i merkantylizm w stronę gospodarki opartej na inicjatywie jednostek. Oczywiście ta sama wizja osoby jednocześnie nie pozwala uczynić z wolności gospodarczej celu samego w sobie. Milei w tym roku w Davos stwierdził wprost, że kapitalizm wolnorynkowy to jedyny sprawiedliwy system. W przemówieniu tym argumentował, że system wolnej przedsiębiorczości jest sprawiedliwy i moralny, utrzymując, że nie ma dylematu między efektywnością ekonomiczną a sprawiedliwością. 2 lata temu w Davos oświadczył, że kapitalizm jest systemem sprawiedliwym i moralnie wyższym. Argumentował, że kapitalizm wolnorynkowy to jedyne narzędzie zdolne do wyeliminowania ubóstwa na świecie i że jego wyższość ma charakter nie tylko techniczny, ale także etyczny. Javier Milei w Davos mówił, że musimy ponownie czerpać inspirację z filozofii greckiej, przyjąć prawo rzymskie i powrócić do wartości judeo-chrześcijańskich. Jeśli tego nie zrobimy, to bez właściwego zdefiniowania i zrozumienia pojęcia osoby, wolność w świecie zachodnim będzie zagrożona. Na zakończenie teraz fragment Ewangelii na dzisiejszą niedzielę według świętego Mateusza. Ewangelista pisze, że w Jezusie spełnia się zapowiedź proroka Izajasza. Jezus udaje się do ziemi Zabulona i Neftalego, tam gdzie rozpoczęło się rozproszenie 12 pokoleń Izraela. Dokonuje w ten sposób mesjańskiego ruchu i mówi o ponownym zgromadzeniu 12 pokoleń. W tym celu powołuje pierwszych 4 z 12 uczniów. W dzisiejszej Ewangelii czytamy: Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu, za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Mój krótki komentarz. Jezus rozpoczyna swoją publiczną działalność od powołania uczniów. Mówi im, że będą rybakami ludzi, czyli że będą tymi, którzy będą wydobywać ludzi z trudnych sytuacji. Uczeń Chrystusa wie, że tylko sam może siebie zmienić, ale potrzebuje wsparcia i światła, które oświeca mu drogę. Dziękuję za uwagę. Zapraszam za tydzień na następny odcinek. Linki do artykułów jak zwykle pod nagraniem na YouTubie. Szczęść Boże, adios.